To jest Wulkaniczne szkło, Oliver Blue i szkoła dla jasnowidzów, tom trzeci, scenariusz Morgan Rice, przeczytaj przez Wojciech. Rozdział pierwszy. Oliver czuł, jak puls gwałtownie bije mu w całym ciele. Esther Valentini umierała. Każda mijająca sekunda była sekundą straconą. Musiał ją uratować bez względu na wszystko. Kochał ją zbyt mocno, by się poddać. Był gotów stawić czoła wszelkim niebezpieczeństwom, by ją ocalić. Nieważne, jak nikłe były szanse na powodzenie. Musiał spróbować. Spojrzał przez stolik na profesora Ametysta, który siedział na zniszczonej skórzanej kanapie, popijając herbatę z delikatnej porcelanowej filiżanki. Dyrektor szkoły jasnowidzów zezwolił Oliverowi na podjęcie niezwykle niebezpiecznej podróży w czasie, by odnaleźć ukryty wynalazek, który mógłby uratować życie Esther. Teraz Oliver potrzebował dokładnych wskazówek, jak tego dokonać. Zrobię wszystko, co konieczne, przypomniał po raz kolejny, głosem pełnym determinacji. Bez względu na niebezpieczeństwo uratuję Esther. Dyrektor szkoły jasnowidzów powoli skinął głową. Jako twój mentor muszę cię ostrzec, że to będzie niezwykle ryzykowne przedsięwzięcie. Możesz ponieść porażkę. Nawet najmniejsza szansa jest lepsza niż żadna, odparł stanowczo Oliver. Profesor Ametyst odstawił filiżankę. Delikatny dźwięk porcelany rozniósł się echem po rozległym gabinecie w szóstym wymiarze. Aby uratować życie Esther, powiedział, musisz cofnąć się w czasie i odnaleźć coś, co nazywa się eliksirem. To jedyna rzecz, która może ją wyleczyć. Eliksir, powtórzył w myślach Oliver, czując się oniemiały. Brzmiało to niezwykle ważnie. Eliksir został ukryty, kontynuował dyrektor, ponieważ jest bardzo potężny i bardzo niebezpieczny. Gdzie go ukryto, profesorze? Zapytał Oliver. Nikt tego nie wie. To ściśle strzeżona tajemnica. Oliver poczuł, jak serce mu się ściska. Jak miał znaleźć eliksir, skoro był ukryty? Skoro nikt nie wiedział gdzie? Wtedy zauważył błysk w oczach dyrektora, który mówił mu, że nie wszystko stracone. Ale wydaje mi się, że odkryłem sposób, by odnaleźć jego kryjówkę, oznajmił stary jasnowidz. Nadzieja rozkwitła w piersi Olivera. Naprawdę? Nie ciesz się za wcześnie, powiedział profesor, studząc nagły entuzjazm chłopca. Znam pewien portal, który może cię tam zaprowadzić. Co pan ma na myśli? Spytał Oliver zdezorientowany. Portale łączyły ze sobą dwa miejsca, tworząc magiczne tunele czasoprzestrzenne. Z pewnością
Sample complete. Ready to continue?